Zawiało. Już wieści nie niosą jak dawniej nadziei. Wielkie straszenie społeczeństwo dzieli. Gra na uczuciach zawsze będzie modna. Dla władzy ta droga jest prosta, wygodna. Bez pokrycia obiecać można bezpiecznie. Bo w demokracji nikt nie rządzi wiecznie. Najazdy, objazdy gra się odbywa. Przeciętny człowiek owoce rządów zrywa. Daleko emigrant cięgi batów zbiera. Burza z góry coraz częściej naciera. Za kryzys, za wojnę, za gospodarkę. Prowadzą z niechcianymi ostrą walkę. Pomyje wylewają na swych zwolenników. Nie tutaj rządzący szukają wyników. Skazując emigrantów na los sobaczy. Czynią z ich doli wiecznych tułaczy. A ci czekają, że się los odmieni. Pracują nie widzą, że się zieleni. Już pory roku łączą się w lata. Znika z pamięci powrotu data. Tylko straszenie to samo zostało. Rosną pytania, co tutaj przygnało? Co ciekawego trzyma przez lata? Choć nie ma nadziei i obca tu chata.